W sobotę piątego września bieżącego roku o godzinie siedemnastej na stadionie Osiru w Wolsztynie rozegrano mecz Ligi Okręgowej pomiędzy zespołami Gromu Wolsztyn i M K S Nowe Miasteczko. Pierwsza połowa tego spotkania należała do zespołu przyjezdnego, który łatwo odbierał piłkę gospodarzom i przeprowadzał bardzo groźne ataki na bramkę Gromu. Zawodnicy gości byli lepiej wyszkoleni technicznie, więcej wkładali serca w grę, a przede wszystkim ściśle wypełniali założenia przedmeczowe. W osiemnastej minucie meczu na strzał z osiemnastu metrów zdecydował się Mariusz Karpiński i po nieskutecznej obronie naszego bramkarza Andrzeja Trzybińskiego było zero do jednego. Nasz zespół bardzo rzadko tworzył sytuacje podbramkowe, które mogły przynieść wyrównanie. Obraz gry zmienił się w drugiej połowie. Zmiany, na które zdecydował się trener Marek Kotlarski, korzystnie wpłynęły na grę naszej drużyny. Ostra reprymenda w szatni zmobilizowała również formację obrony, która w pierwszej połowie pozostawiała zbyt dużo swobody napastnikom gości. W ostatnim kwadransie meczu ataki naszego zespołu były częstsze, czego ukoronowaniem była bramka Andrzeja Sulimy, zdobyta w osiemdziesiątej szóstej minucie meczu. Po dwóch zwycięstwach u siebie, jednej przegranej na wyjeździe, Grom uratował punkt, remisując z M K S Nowe Miasteczko.